I tam potrafi ściągnąć skoczka w dół i dopiero w tej drugiej części jest, no widzą Państwo to, o czym mówię, a więc na czerwono w tej chwili ten sygnał, wiatr wiejący delikatnie z tyłu zawodnika. To się zmienia z ułamku z sekundy na sekundę praktycznie. Jakie warunki trafi Dawid Kubacki? W pierwszej części ze skoku ma podnarty, w środkowej wiatr z boku, zupełnie z boku, z lewej strony, patrząc z perspektywy skoczka i później znowu podnarty na samym dole. Jest zielone światło dla Dawida Kubackiego. No i popatrzmy, 9 razy z rzędu na podium zawodów Pucharu Świata. W pierwszej 136 metrów w pierwszej serii. Teraz ponad 130-metrowy skok potrzebny Dawidowi, by być gdzieś z przodu, a Dawid skacze poza punkt konstrukcyjny. Dawid skacze nie tak daleko, by pokonać Yukiya Sato. Japończyk, przypomnijmy, 138,5 metra, natomiast Dawid Kubacki 126 metrów. Ten uśredniony wskaźnik pokazuje prawie metr na sekundę wiatru pod narty. Odjęte 10,6 punktu. Drugie miejsce w tej chwili za
Na podium po raz trzeci dopiero w swojej karierze. A teraz Stefan Kraft, 138 metrów w pierwszym skoku. Przegrywał tylko z Ryoyu Kobayashi. Świetna prędkość na progu. Ładny skok Austriaka, ale też krótki. A zatem te warunki teraz się odwróciły i ci najlepsi skaczą w gorszych warunkach.
pucharowych zwycięstw ma Kazuyoshi Funaki. 16 Ryoyu Kobayashi, 17 Noriaki Kasai. Ryoyu Kobayashi staje przed szansą wyrównania tego japońskiego rekordu. Po pierwszej serii miał 6,1 punktu przewagi nad Stefanem Kraftem, 9,8 nad Dawidem Kubackim. Hideharu Miyahira, czekamy, aż te warunki się poprawią, aż te warunki umożliwią oddanie tego ostatniego skoku. Yukiya Sato już w bramce startowej czeka na skok Ryoyu Kobayashiego. Jest zielone światło, 125,5 metra, 126. Musi skoczyć Ryoyu Kobayashi, by wygrać na Okurayamie. Nisko nad zeskokiem i przepada zupełnie Ryoyu Kobayashi, a to oznacza, że Dawid Kubacki będzie na podium dzisiejszego konkursu. Spalił się zupełnie.